Hejka, jestem Kaczabulan na swoim kanale. Dzisiaj widzimy się ponownie w Slime Rancherach. Zachęcam was do lajkowania, subskrybowania mojego kanału. I co, dzisiaj plan jest taki, ogarnąłem slimy już, że ogarniamy tego Tabby Gordo, bo jestem ciekaw, co on nam da tak naprawdę. O, tu jeszcze buraczki nam porosły, to możemy ją oczywiście zebrać. I chyba też będą niedługo granaty do zbioru. Ale to jeszcze zobaczymy, nakarmimy nasze e, rock slimy. Zobaczmy ten tutaj. Może porosną troszeczkę e, Stony Heny, mam nadzieję, bo troszeczkę nie chcę ich zbierać, bo jak było w poprzednim odcinku, zbieranie kur to jest po prostu jakiś dramat. Ale z Jolki slime'ami tu mam nadzieję, że chociaż coś nam pomogło. Macie jakieś jajko? Nie, nie mają jajka. A dlaczego? Ale są tu dwa ten i jeden kot. Dlaczego wy nie chcecie się rozmnażać? Coś tu wam brakuje? Nie wiem, może o dwa jolki to za dużo? Nie wiem, fajnie by było znaleźć sobie jeszcze jakąś kurę. Hmm. Okej, dostaliśmy nową wiadomość. To idziemy od razu ją odebrać. Eee, I będziemy szukać jakiejś nowej kurki do naszego tego. Może te, te takie niebieskie sobie ogarniemy wraz z kogucikiem. Nie wiem. Odczytamy wiadomość i idziemy gdzieś sobie na jakiś teren. Od kogo dostaliśmy? Od Boba. Okej. O, jakieś cztery ten. O, aha, jednak nie cztery. E, dostaliśmy kamień od Boba. Dziękuję za kamień. Może jakiś wartościowy. Mam taką nadzieję. Dobra. Mm. Miło by było, gdybym miał koguta, e, Stonyhena. E, słuchajmy się, raz już te, te e, fosfo. Miło by było, gdybym miał jednego koguta, niebieskie te i Stonyhena jak najwięcej. Bo fajnie by było dzisiaj ogarnąć tego Gordo. Ewentualnie zawsze można innymi e, kurami go ten nakarmić. Dobra, to idziemy tutaj, ponieważ tu powinny być może i nie Stonyheny, ale na pewno powinny być te niebieskie. A ja je akurat chcę, o. Okej, dzień dobry, co my tu mamy? Marchewki, to, o, mamy kurczaka jakiegoś. Wspaniale. E, tu mamy więcej marchewek, mamy poda. Okej, tam widziałem kurę, to weźmy od razu po nią chodźmy. Nie! Idzie na mnie. Swing. Dostaliśmy huśtawkę! O, słodko. Czy tu będą jakieś kurki? Nie, ale są dwa boksiki, w których może być kura właśnie. Tu będzie kurka? Nie, tu kurka e, nie, ten, nie przyszła. Dobra, więc my w sumie jako tako możemy iść już do teleportera. Tam poszukamy sobie. Dzień dobry.
O, jest kurka. Od razu możemy iść w sumie tędy, wiecie. Będzie szybciej. Na pewno. Dzień dobry. O, właśnie o was mi chodziło. Yy, Sihen. O, mamy kogucika. Wspaniale. To jeszcze brakuje mi jakiegoś tego Stonehena. Hmm. Strasznie dużo tu kur jest, co mi się strasznie podoba. Dobra, tu jeszcze mamy kurkę. Tam mamy kolejną kurkę. Mamy już ich siedem. E, a czy zdobędziemy jakiegoś Stonehena? Mamy kolejne kury. <laughs> Może właśnie, może nektar nam się ogarnie. O, kogucik zawsze bierzemy. Czy mamy jeszcze... No, został zjedzony kurczak, bo słyszałem, jak go niestety jedzą. Dobra. Idziemy szukać dalej. Dobra. A ty jesteś tym złym, to wiesz co, czemu ja ciebie ratuję. Idź mi stąd. <laughs> Nie. E, Boże, pod R-ką to jest. Idź mi stąd. Dobra, czy mamy tu jeszcze jakieś, jakieś kurczaczki? Chyba nie. Hmm. Idźmy stąd. <clears throat> Tutaj jeszcze tego teleportera nie odblokowaliśmy, ale ja tu nie wiem. Ja tutaj totalnie nie wiem, jak tam przejść. Gdzie tu może być ten e, slime ogarnięcia. Czy są tu jakieś kurczaczki? Jest kogut. Dawaj koguta. Kogut jest cenniejszy. Idźmy stąd. Tu jest e, piskle. Idź stąd. E, dobra. Idziemy dalej. Czy tu będzie jakiś e, kurczaczek czekał na mnie? Nie, to slime wyskoczył, a nie kurczak. Wszedłem tam na górę, wiecie? Nie wiem po co, ale może tam jakiś podzik będzie dla mnie. Czy ja w ogóle dolecę? Czy ja tu mogę? O, mogę. Okej. Dobra, lecimy w górę. Dawaj. Nie, nie, nie uda się. Dobra, rezygnujemy. Do... O, tu. Powinny być jakieś kurczaczki. Zostały tylko piskla. Hmm. Szkoda. Aha, my jesteśmy tutaj. A, a nie będziemy zbierać. Jak na razie się nie zajmujemy e, laboratorium. Dobra. Są kurczaczki. I to ile? Wow. Wow. Ile was się tutaj na... na spełniło? siedemnaście aż. O, kolejny kogucik. Kolejna kurka. Mamy kolejną. Tutaj chyba też powinny być jakieś te, z czego pamiętam kury. O, jest. Wy tu kudujecie. O, biedactwo. Dobra, czy tu jest kolejna partia kur?
Strasznie to jest ich od groma. To mi się podoba. Hmm. I mamy ul właśnie te nektary, czy może się porozglądamy. Bo dalej nie mam ulubionego jedzenia tych tych slime'ów. Okej, ale mam już tyle. Czy myślicie, że tyle wystarczy? Hmm. Ja się wydaje, że tak. Nie wiem, można się przejść jeszcze tędy. Coś tu znajdziemy. Dobra. Tutaj powinien być ten nektar, czego się orientuję. Która jest godzina? dwudziesta trzecia, to nie wiem, czy się porozpiły. Gdyby była szósta na przykład, to wtedy prędzej. A, tu, tu nic nie ma. Dobra, idziemy stąd. Gdzie mogą być kury? Moim zdaniem mogą być tu. O, nie pięknie. To chyba nawet spotkaliśmy pierwszego Jolki Slime'a. Czego coś, czego zapamiętam. Ja, to jest to miejsce. Tutaj był nasz pierwszy Jolki Slime. Jakie wspomnienia. Niby taka gra. A tyle wspomnień. Dobra. A, to jest tylko woda, tak? Okej. A to jakbyśmy poszli, coś byśmy tutaj znaleźli? Woda, ale my tylko otworzyliśmy. Okej. Weźmy na górę. Ześlizgniemy się. Nie wyżej umrzemy. Nie no, szkoda byłoby umrzeć. E, tutaj mamy tak, to. Mm. Czy tu jeszcze jaką kurę znajdę? Fajnie by było. Dla takiego zabezpieczenia na pewno, że będziemy mieli odpowiednią liczbę. Nie wiem, chodźmy. <clears throat> Wrócimy sobie na rancho. Odłożymy nasze troszeczkę kogucików i trochę tych e, C e, henów. Potem po prostu e, mieć już ich i weźmiemy tam troszeczkę też e, do tego e, Tabby Gordo. Matko jedyna. Nie chciałem nic postawić. Chciałem to. Idźmy stąd. E, I mam nadzieję, że może jakiś nowy teren blokujemy. Może, nie wiadomo nigdy. Tylko że mam nadzieję, że ja tam w ogóle trafię, tego Gordo. Bo w sumie nie pamiętam, jak tam się do niego zbytnio szło. <laughs> Ale poradzimy sobie tak. O, jest jajko. W końcu przyszły. Mamy też plorty. Oj, nie chciałem tego. Tutaj nam... Aha, ponieważ ty nie masz tego. Tu masz nawet dwa. Tutaj też dajmy dwa. I tu przyjdzie... Mm, kolejna zagródka. Okej. Weźmy ją, ulepszmy. Nie mamy niestety jolki. Yy, slime'a. Ale to yy, nic.
Weźmy tak tyle. Tutaj już się ogarniacie. I tutaj też powinni się już niedługo ogarnąć. Wiecie co, weźmy tego Jolki i dajmy go tutaj. O, nie chcę tutaj siedzi. Nakarmy, yy, nakarmijmy Fire Slime, póki tu jesteśmy, ponieważ tutaj szybko tracą jedzenie. I też pozbierajmy plorty. Dzień dobry. Co tam tu mamy? No głodomary, a co? <laughs> Dzisiaj ich nie karmiliśmy, bo buraki nie urosły. Dobra, dajmy tu. Hop, hop. A, tu, tu. Okej, chyba wszystkie. sześć i sześć, piękna liczba, naprawdę. Jeszcze jednej szóstki brakuje. I co? I w sumie widzimy się już przy e, naszym Gordo, albo w nowym terenie. Zaraz tam pójdziemy do Gordo. Dobra, my już jesteśmy w świecie przez, e, przy okazji e, ten. Znalazłem parę kurek. Mamy trzydzieści trzy, e, trzydzieści sześć, trzydzieści dziewięć kur. Chyba to powinno starczyć, tym bardziej, że trzymamy ich ulubione. Jako tako jeszcze można poszukać. Gdzie on jest? Hmm. On jest tu. Czyli my nie skręcamy tu, tylko idziemy tutaj, tak? Nie, my idziemy w ogóle tam, o. Okej. Tutaj się przejdziemy. Tu teraz w górę. I teraz tutaj, dobra. E, tutaj mamy chyba... Niedługo będzie teleport. Tutaj mamy teleport do domu od razu. Tu były kury, ale się zmyły. Weźmy może kurę. Jako tako chyba ten byłby lepszy, ponieważ musimy iść tam właśnie. Więc poczekajmy na tutaj. O, pięknie. Polecimy sobie do tej bramy. Ja udaję, że coś rozumiem, nie? Nie pokazuję wam, że ja wiem, ale ja nie wiem. Ja nie wiem, gdzie ja idę tak naprawdę. Mi się wydaje, że to było tutaj, jak się szło do góry. Hmm, chwila. Tutaj teraz powinien być Gordo, powinniśmy teraz w tym polecieć. Byśmy zdążyli oczywiście. O, pięknie. Musimy polecieć w górę, okej. A, to jakiś krzaczek. Okej, tutaj była mapka. A dlaczego tu jest nagle tyle granatów? Jak ja ich szukałem i potrzebowałem, to nie było ich w ogóle. Dobra, musimy iść tu. Okej, i jesteś tu. Ty tu chyba siedzisz na teleporterze, dokładnie tak. Tylko dokąd? Nie wiadomo. No dzień dobry. Dajemy ci nawet swoje ulubione. Teraz to. I dajemy ci teraz twoje żarełko. Takie zwyczajne kurki. O, dawaj, pękaj. Naprawdę ci nie wystarczyło? Są tu jeszcze jakieś kury? To jest w ogóle fajne. Ajajaj. Musimy jeszcze poszukać tutaj kurek. Jest szósta rano, więc powinny się jakieś e, nam objawić. Mam przynajmniej taką nadzieję.
No idź tam. Do wody, no. Weźmy R-ką. Matko jedyna, co się dzieje? Musimy stąd wyjść, bo tu wątpię, że będzie w jaskini i będą jakieś kurki. E, wiecie co, w sumie ja znajdę parę kur i widzimy się nieco niedługo już przy Gordo. Okej, ja już mam parę kurek, mam mm, sto liczymy, liczymy razy dwa, czyli mamy sześć, osiem kurek. Nie wodą. Proszę. Jest idealnie, okej. Dobra. Mamy teleport. Nie wiem dokąd. Dużo tu jest Tabby slime'ów. To się... W, w... Dobra, wiecie co, po prostu wejdźmy. Mamy jakiś nowy świat. Tylko najprawdopodobniej będziemy odblokowali w następnym odcinku. Gdzie my jesteśmy? Co? No, nie gadaj. Nie gadaj, że ja... Jaki to ma sens? Naprawdę się tak starałem o to, by zdobyć kolejny teleport do domu, gdzie stamtąd już mam dosłownie trzy. Taką, tak idealnie taką linię, ro-, linię robią. Taki łuczek. O. No, nie powiem, że jestem troszeczkę zawiedziony. Liczyłem... Uuu, to mi się przyda. E, liczyłem na coś lepszego. Na przykład, że jak jestem tu, to żebym poszedł tutaj bardziej. No ale nie można mieć wszystkiego, prawda? Na przykład jeszcze jakieś wulkany leżą. No, ale co? Byłoby chyba na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam, życzę oczywiście miłego dnia bądź wieczoru. Zależy kiedy to oglądacie, widzimy się już jutro w Two Point Hospital. Ale co? Bajo. <laughs> Jezus Maria, którędy do domu?